Pani z kiosku ruchu tego ci nie powie. Najprawdopodobniej pani na kasie w hipermarkecie również o tym nie wspomni. I pan sprzedający na stacji paliw również może tego ci nie powiedzieć. A ja tobie powiem. W międzyczasie możesz polubić, zasubskrybować. Jak odsłuchasz, możesz dać komentarz i zachęcam, żeby to puścić dalej, bo to jest bardzo ważne, a mówię o, o wodzie, o wodzie, o wodzie, tylko nie o takiej wodzie, e, która miała być w płucach, bo to już temat sobie okopaliśmy. Natomiast należy pić wodę. Według nie tylko amerykańskich naukowców czy rosyjskich baletnic, dobrze jest, jeżeli osoba dorosła pije koło półtora litra wody, według niektórych dwa. Natomiast my zawsze mówimy naszym klientom, ze względu na to, żeby nie wysuszać, nie podrażniać sobie tej części ciała, tak? Czyli tutaj okolice krtani, tak? Pij więcej, pij więcej, ponieważ mieszanina gazowo-aerozolowa, której czasami doświadczasz, sprawia, że twój aparat mowy w tej części, czy układ oddechowy w tej części się wysusza. I teraz, żeby się tobie to nie wysuszało, pij po prostu więcej. Możesz na przykład mieć wodę przy sobie w takiej oto butelce. Tak się złożyło, że akurat takie butelki mam w prabutach. Więc pomyśl, możesz mieć butelkę. Pytanie, czy chcesz? Jak bardzo chcesz taką butelkę? Ja bym chciał. Także dobrego dnia, widzimy się. Rozchmurz się.